Hej, hej. E, naprawdę jest dzisiaj potężny Piotras po tym, co się wydarzyło w Warszawie. E, Legia Warszawa awansowała do fazy grupowej Ligi Konferencji z Midtjylland po rzutach karnych, natomiast dzisiaj nie o Legii. Dzisiaj o Rakowie. E, wiem, że ostatnio było dużo odcinków o Rakowie Częstochowa, więc na pewno niektórym już ten Raków zaczyna, zaczyna, zaczyna brzydnąć. Natomiast powiem wam szczerze, że yy, wydaje mi się, że jednak to wydarzenie, które wydarzyło, znaczy wydarzenie, które się wydarzyło, wydarzenie z losowaniem związane, niesamowicie wpłynęło na to, jak warto pomówić o tym, bo to jest bardzo ciekawa grupa, którą wylosował Raków Częstochowa. Raków Częstochowa trafił do grupy śmierci yy, z Atalantą Bergamo, piątym zespołem we Włoszech, samo za siebie mówi. Yy, zespół jeszcze będzie Sportingu Lizbona, czwarta siła w Portugalii, ale raczej klub, który był w Portugalii, jest bardziej ceniony niż na czwartym miejscu, bo jest jednym z tych trzech głównych klubów obok Benfiki i F C Porto, który zdobywa tytuły w Portugalii, który się liczy. I to jest niewątpliwie coś, co budzi podteksty, bo przecież polskie kluby wcześniej się mierzyły ze Sportingiem, nieraz. I Sturm Graz, zespół, który jest wicemistrzem Austrii. Jak na warunki Ligi Europy, powiem szczerze, że jest to grupa śmierci, w której Raków zdecydowanie wypada pod względem potencjału drużyny na czwartym miejscu, czyli na miejscu ostatnim. Natomiast myślę, że w pewnych fajnych przypadkach takiej konfiguracji wydarzeń różnych uważam, że po cichu liczę na taką walkę o trzecie miejsce, że Sturm nie zje Rakowa, natomiast w przypadku Atalanty i Sportingu może być rzeźnia, ale czy będzie? Nie mam też przekonania, natomiast uważam, że zespoły są zdecydowanymi faworytami. Ale warto omówić je od strony też historycznej. Atalanta Bergamo, zespół, który w sezonie covidowym dziewiętnaście dwadzieścia, w sporcie i tak trzy lata to dużo, ale trzy lata temu jeszcze mierzył się w ćwierćfinale Ligi Mistrzów. Później w dwa tysiące dwudziestym drugim roku mierzył się chociażby w ćwierćfinale Ligi Europy. A teraz piąta siła we Włoszech, czyli zespół, który między innymi był lepszy od, od A S Romy i od klubu Fiorentiny, który przecież pokonał Lecha w Poznaniu cztery jeden, więc no podejrzewam, że te spotkania z Atalantą mogą być ekstremalne, to mogą być bardzo wysokie wyniki na korzyść Włochów. E, natomiast co jest jeszcze ciekawego, Sporting na pewno zespół, który w, fajnie się w poprzednim, w poprzednich rozgrywkach Ligi Europy pokazał, bo zaszedł do ćwierćfinału, eliminując między innymi Arsenal Jakuba Kiwiora, e, który był przecież wicemistrzem Anglii, więc najlepszej lidze na świecie, zespół, no mówię, czołowy w, naj, w najlepszej lidze świata, więc powtarzam, bardzo, bardzo Mm, też mocna ekipa. Wydaje mi się, że lepsza, że może być lepsza niż ta, która mierzyła się z Legią. Też myślę, że Legia miała większy potencjał wtedy w Lidze Mistrzów, kiedy zajęła z nimi trzecie miejsce. Sporting się również mierzył przecież z Legią nieco ponad dziesięć lat temu, więc też ciekawe akcenty. No i ten Sturm Graz, klub, który jest nazywany, został nazwany przez Szymona Włodarczyka niedawno polski talent, który tam trafił i strzela jak na zawołanie z Górnika Zabrze. Ten zawodnik przeszedł, ale wychowanek Legii. Fabryką napastników, ponieważ stworzył takiego zawodnika jak Hojlunda, takiego napastnika, który przeszedł przez Sturm Graz, a dzisiaj jest w Manchesterze United. Wystarczyło kilkadziesiąt miesięcy, no powiedzmy, że nieco ponad kilkanaście i gość jest już w Manchesterze United, no w wielkiej firmie. Oczywiście zawodnik ten trafił przez Sturm Graz do Manchester United. Tym przystankiem pośrednim między tymi dwoma zespołami była Atalanta Bergamo, więc świat jest mały eee, i, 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 i to jest na pewno ciekawy akcent. Dlatego powtórzę, no Raków jawi mi się to jako drużyna najsłabsza, natomiast jakiś potencjał do walki o trzecie miejsce widzę w tej organizacji gry i w, jaką Raków prezentuje i w solidnej defensywie. Uważam, że jeśli chodzi o ofensywę, to niestety może zabraknąć tych sił, żeby strzelić więcej bramek od przeciwnika w tych meczach. Natomiast po cichu liczę na jakąś sensację, że Raków komuś sprzeda, zrobi psikusa. I to będę, będę, będę w to wierzył, że może w jakimś meczu coś się ciekawego wydarzy. Myślę, że wyczerpałem temat. Dawajcie znać, na co liczycie w przypadku Rakowa. Czy, czy myślicie, że Raków w ogóle nie ma na cokolwiek liczyć? Czy może jednak warto liczyć na te trzy cztery punkty i może, może psim swędem o trzecie miejsce? A może uważacie, że Raków w ogóle rozwali system, yy, zrobi przewrót na arenie europejskiej i zajmie jedno z pierwszych dwóch miejsc? Ja wątpię, ale może ktoś ma taką opinię, to niech się nią podzieli. E, bardzo e, fajnie byłoby coś takiego, to, to, się z taką, z taką opinią zapoznać. E, I widzimy się w następnych materiałach. Na pewno też coś nakręcę o Legii. Cześć!